Poznaj nową spycharkę TD-15M serii drugiej, która już teraz jest o krok przed konkurencją. TD-15M wyróżnia się niezrównaną wydajnością i precyzją. Poczuj tę moc, a upewnisz się, że dokonałeś właściwego wyboru. Powierzchnia szyb w nowej kabinie została zwiększona o 33%. Większe pole widzenia to większe możliwości. Obniżona maska ułatwia kontrolę lemiesza, a kamera cofania zapewnia dobrą widoczność wokół maszyny. TD-15M są fabrycznie przygotowane do instalacji najnowszych systemów sterowania lemieszem, zwiększając produktywność oraz precyzję przy ograniczeniu liczby przejazdów i oszczędzaniu czasu i paliwa. Elektrohydrauliczne sterowanie lemieszem zapewnia wysoką dokładność przy minimum wysiłku. Oczywiście czasami chcesz, aby twoja spycharka zrobiła to, co robi najlepiej, czyli zepchnęła wszystko, co stanie jej na drodze. Właśnie do tego przydaje się największa w tej klasie spycharek siła uciągu. Najwyższa masa eksploatacyjna w swojej klasie i wyjątkowa konstrukcja z nisko położonym środkiem ciężkości zapewniają wysoką przyczepność i stabilność we wszystkich warunkach. Całość napędzana turbodoładowanym ekologicznym silnikiem Cummins spełniającym normę Stage 5. Duża moc i sprawdzony, niezawodny układ napędowy z unikatowym, dwubiegowym mechanizmem skrętu zapewnia wysoką produktywność. Dressta słynie z niezawodności i trwałości, które zmniejszają całkowity koszt posiadania maszyny. Nowy model TD-15M serii drugiej dostarcza wyjątkowych wrażeń operatorowi. Jest wyjątkowo bezpieczny i komfortowy dzięki nowej kabinie i na tyle silny, by w nieskończoność spychać, zrywać i wyrównywać. Jeśli nam nie wierzysz, posłuchaj, co oni mają do powiedzenia.
The TD-15 has some of the best visibility I've seen out of a bulldozer in this class.
TD-15 oferuje doskonałą widoczność w swojej klasie. Bez wysiłku dobrze widzę krańce lemiesza.
You can see the tips of the blade very well.
Dysponuje potężną mocą.
It's got a tremendous amount of power, and for as quiet as the machine is, you wouldn't expect that.
Jest zaskakująco cicha jak na taką maszynę. Pracowałem na niej przez dłuższy czas.
I spent quite a bit of time this dozer. The one thing that impresses me the most is the horsepower and the balance.
Największe wrażenie robi jej moc i wyważenie. Liczba koni jest niesamowita.
The horsepower is outstanding. We've seen this dozer push virtually every type of material that's here.
Widziałem na własne oczy, że jest w stanie przepchnąć niemal dowolny materiał.
I've been operating equipment for over 20 years.
Pracuję na ciężkim sprzęcie od ponad 20 lat. Ta średniej wielkości spycharka ma niesamowity stosunek mocy do masy.
The power to weight in this midsize is substantial. It's got great traction.
Ma świetną trakcję, nawet w stromym terenie wspina się bez utraty kontroli.
It allows you to climb steep terrain and still be in control.
Spycharka znacznie wykracza poza swoją klasę wagową, pozwalając nam prześcignąć naszych konkurentów.
The dozer will be worked much beyond its weight class. And as a result of that, we outperform our competitors. We've had multiple customers come to our yard, look at it before we brought it up here to Ventura, and we've got customers waiting in line to try it out.
Wielu klientów odwiedzało nas, żeby rzucić na nią okiem, zanim przywieźliśmy ją tutaj, do Ventury. I większość z nich nie może się doczekać, żeby ją wypróbować. Nowa spycharka TD-15M serii drugiej.